18 czerwca w Szkole Podstawowej w Górze Ropczyckiej odbyło się coroczne Święto Rodziny. Wydarzenie, które na stałe wpisało się w kalendarz szkolnych uroczystości i stanowi ważny punkt życia miejscowości. Tegoroczna edycja odbyła się pod hasłem Za silne dłonie taty, za ciepłe serce mamy. Dziękujemy. Był to dzień pełen wzruszeń, uśmiechów, muzyki i integracji międzypokoleniowej. Inspiracją do zorganizowania tego wydarzenia była potrzeba umacniania więzi rodzinnych i społecznych. Chcieliśmy stworzyć przestrzeń, w której dzieci mogą wyrazić wdzięczność swoim rodzicom, a rodzice poczuć dumę ze swoich pociech, mówi dyrektor szkoły Mariusz Kazior.
Już od ponad ćwierć wieku spotykamy się w naszej społeczności szkolnej z okazji Dnia Rodziny, mniej więcej gdzieś w połowie drogi między Dniem Mamy a Dniem Taty. Rodzina to pierwsza i najważniejsza wspólnota w życiu każdego dziecka. To mama, tata, to szkoła życia, szkoła odpowiedzialności, szkoła dobra, szkoła miłości i szkoła, która przygotowuje do przyszłego życia. A nasza szkoła ma wspierać i pomagać w tych zadaniach. Dlatego dzisiaj spotykamy się już po raz kolejny, aby oddać hołd wszystkim naszym rodzinom w tej naszej dużej szkolnej rodzinie rodzin.
Rodzina to taka wspólnota, w której tak jakby wszyscy są razem i połączeni, no i tak jakby radość. Tak jakby to wszystko mi przypomina rodzinę.
Dyrektor szkoły podkreślił również, że Święto Rodziny to nie tylko okazja do świętowania, ale także narzędzie budowania wspólnoty i promowania pozytywnych wartości.
Na to spotkanie przychodzą nie tylko rodzice, ale często i babcie, i dziadkowie, rodzeństwo. Jest to okazja do tego, aby się spotkać. Brakuje tego na co dzień, brakuje tych spotkań, wdzięczności, refleksji, tego dziecięcego przytulenia rodzicielskiego, ukochania, wymiany doświadczeń. W tej rodzinie rodzin w Górze Ropczyckiej. Wszak wszyscy rodzice, którzy przychodzą, w większości to są nasi byli absolwenci, ale to są również przedstawiciele różnych środowisk, które tu działają, czy klubów sportowych, Korony, Buczyny, Ochotniczej Straży Pożarnej, Koła Gospodyń Wiejskich. Ta wymiana, to doświadczenie, młodzież się uczy. Mamy już młodzieżową drużynę strażacką, która przy Ochotniczej Straży Pożarnej funkcjonuje. Także ta wymiana pokoleniowa w tej przestrzeni szkolnej, myślę, pełni ogromną rolę.
Z okazji święta każda klasa przygotowała drobne upominki dla swoich rodziców, a całość uświetnił starannie przygotowany program artystyczny. Tegoroczna część artystyczna była dziełem Renaty Pypeć, nauczycielki szkoły przy współpracy z gronem pedagogicznym klas młodszych.
Gdy Tuchocka skala nam Ulicy stala, znasz ten czas, dobrze znasz ten czas. Dech jabłoni, a sribne panicki, zem prowoni, a skrzypani, skrzypani, tak jak otryb, malowani dzbanku, ducho na cierwanku, z witaniem witenia. Hej, ime dudacku, hej, wiseto, a ptaci rozwesą. Hej, ime dudacku, hej, a ja wam im posilam. Malowany dzbanku, ducho na cierwanku, zlatne wen, zlotna, zlatne wen. Piękne dawne zwiesti, malowane z testy, sam si ven, lese kosek ven.
W uroczystości wzięli udział również przedstawiciele lokalnych władz. Marek Pająk, wiceburmistrz Sędziszowa Małopolskiego, podkreślił znaczenie wychowania w duchu rodzinnych wartości. Rodzina jest fundamentem. Wartości przekazywane w szkole, wspierane przez dom, sprawiają, że dzieci dorastają w poczuciu bezpieczeństwa i szacunku, zaznaczył.
Szacunku dla rodziców, dla rodziny, dla pozostałych osób. Niezmiernie się cieszymy i radujemy, że kolejny raz możemy tutaj być.
Głos zabrał także Stanisław Wozowicz, mieszkaniec Góry Ropczyckiej i przewodniczący Komisji Oświaty i Kultury przy Radzie Miejskiej w Sędziszowie Małopolskim. Zdradził, że są plany powrotu do jeszcze jednej ważnej inicjatywy integracyjnej w sołectwie, która w przeszłości cieszyła się dużym zainteresowaniem mieszkańców.
Jak dobrze pójdzie, jak wszystkie organizacje, które działają tu na terenie naszej wsi, dogadają się i zechcą współdziałać, to spotkamy się ponownie gdzieś w sierpniu prawdopodobnie. Tu z panią sołtys już na ten temat żeśmy rozmawiali, bo chcemy wrócić po kilku latach do tego, kiedy tu na terenie naszej szkoły, szkoły pana dyrektora Kaziora, odbywały się festyny. W jakiej formie to jeszcze zobaczymy, ale chcemy po prostu, żeby to był właśnie święto rodzin, takie rodziny dla rodzin, które tutaj mają dzieci i również, że te imprezy służyły tej młodzieży, dzieciakom, które tu do naszej szkoły chodzą. To taka skromna zapowiedź.
Nie zabrakło także wystąpienia sołtys Góry Ropczyckiej Anny Papiernik.
Życzę wam dużo uśmiechu, abyście byli zawsze szczęśliwi. Spełniajcie swoje marzenia i kochajcie swoich rodziców za to, że zawsze są z nami. Dziękuję wszystkim za przybycie.
Po części oficjalnej i artystycznej uczestnicy święta przenieśli się na teren szkoły, gdzie czekał na nich wspólny grill.